Cześć, witam w kolejnym odcinku. Macie czasami ochotę na coś słodkiego i szybkiego w przygotowaniu? No bo muszę przyznać, że ja czasami mam, tak jak na przykład dzisiaj. Więc postanowiłem dziś upiec babkę budyniową. Bardzo szybką w przygotowaniu, niesamowicie smaczną, aromatyczną i pulchną. Tak więc zaczynajmy temat. Do miski miksera wbijam 4 jajka. Jajka całe oczywiście. Do jajek dosypuję szczyptę soli i ubijam. I za chwilę stopniowo będę dodawał cukier. Oczywiście jajka z tym cukrem ubijamy na puszystą masę. A ja sobie cały czas dosypuję. Zobaczcie, jaka fantastyczna, puszysta masa. Z 4 jajek zrobiło się pół tego pojemniczka, pół miski. No ale tutaj wszystko zależy od jajek. Te jajka były od szczęśliwych kur biegających po podwórku. Także jajka najlepszej jakości. Teraz wlewam roztopione, ostudzone masło. Ono musi być naprawdę zimne, żeby nam się nie zrobiła jajecznica. I teraz jeszcze to będę ubijał dosłownie przez 30 sekund. Masę mam wyrobioną, fantastyczny puch. Mikser odstawmy na bok, on nam nie będzie już potrzebny. Teraz sitko. Przesiewam połowę tej mąki, która mi jest potrzebna. Oczywiście całą gramaturę, cały przepis będziecie mieć pod filmem. I teraz rózga i delikatnie mieszam. No właśnie, tak. Zajmuje to dosłownie chwilę. Zanim zaczniemy robić to ciasto, nastawmy już sobie piekarnik. Przesiewam pozostałą część mąki. Dosypuję budyń. U mnie budyń pistacjowy, ale dlaczegoż by sobie nie zaszaleć? Niekoniecznie musi być śmietankowy czy waniliowy. Dodajmy jaki lubimy. I 1 łyżeczka proszku do pieczenia. I teraz przesiewam, mieszam do foremki i do piekarnika.
Zrobienie tego ciasta zajmuje naprawdę maksymalnie 5 minut. Ciasto wymieszane, blaszka przygotowana, tak więc przelewajmy. Jeśli chodzi o blaszkę, u mnie blaszka 20 na 10. Wiecie, mało ciasta, mała blaszka. I teraz pozostaje tylko wyrównać i do piekarnika. Jeśli chodzi o pieczenie, ja tą babkę będę piekł w temperaturze 160 stopni przez około 40-45 minut. No ale tak jak zawsze powtarzam, tutaj kontrolujmy. Piekarnik piekarnikowi nie jest równy. Także sprawdzajmy. Najlepiej sprawdzać patyczkiem. Czyli pieczemy do suchego patyczka. I do piekarnika. Babeczkę mam upieczoną, delikatnie jest wyczuwalny ten zapach budyniu pistacjowego, dlatego warto pokombinować. No ale oczywiście nie zostawimy jej takiej. Ja rozrobię sobie bardzo prosty lukier pomarańcza na bazie z soku pomarańczy. Tak więc kilka łyżek i cukier puder. Ciasto będzie fantastyczne. I teraz dobrze wymieszajmy. Troszeczkę za mało soku, ale tutaj nic się nie dzieje. Mam jeszcze dużo pomarańczy, także mogę wyciskać. Lukier rozrobiony, tak więc wyciągajmy babkę. I za chwilę to, co lubię najbardziej, czyli kosztowanie tego, co zrobiłem. No ale myślę, że wy również ten etap uwielbiacie. I teraz polewajmy babeczkę. Będzie coś wspaniałego. Wiecie, taka prosta rzecz, a tak cieszy.
Teraz poczekam, aż chwilę zastygnie, bo tutaj by mi się wszystko rozlało. Albo jednak zastygnie to później. A teraz sobie ukroję, bo już jestem bardzo głodny. Tak więc muszę spróbować. Zobaczcie, jaka żółciutka. Fantastycznie pachnie. W smaku fantastyczna. Delikatnie wyczuwalny zapach tego budyniu. I o to mi chodziło. Jak dla mnie petarda. Wilgotna, nie jest przesuszona. Taka właśnie ma być. Tak więc cóż, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja tradycyjnie idę zajadać. Oczywiście do tego kawka.